Witam w nowym programie Powerfull 3. Święta Wielkanocne to idealny czas na wprowadzenie kolejnego formatu na antenę SGSM 2, którym będzie nowy spin-off Powerfull 10, czyli Powerfull 3. W tym programie będę Wam prezentował listy, które nie mieszczą się nawet do Powerful 5, gdyż elementów jest tak mało, że co najwyżej mogę Wam przedstawić podium. To też stwierdziłem, że warto coś takiego zrobić. Mam nadzieję, że dobrze to przyjmiecie. W pierwszym premierowym odcinku Powerfull 3 zajmiemy się krajami, właściwie wersjami milionerów, które powstały w roku 2001, a które mają najwięcej zwycięzców. Nie wiem, czy jakiś czas temu, nie wiem, czy pamiętacie, robiłem coś podobnego z wersjami z lat 99 i 2000. Teraz pora na rok 2001. W 2001 roku milionerzy zawitali do 8 krajów, z czego jeśli ktokolwiek wygrał główną nagrodę, to w czterech krajach z tej ósemki padła główna nagroda. No i właśnie to zestawienie zaprezentuję Wam listę, w której z wersji milionerów powstałej w roku 2001 było najwięcej zwycięzców głównej nagrody. Tak więc myślę, że możemy zaczynać. No to co? Jedziemy z tym węglem. Miejsce trzecie. Tutaj mamy pozycję ex aequo. Chile i Ekwador. W tych wersjach, które powstały w roku 2001, mamy do tej pory po jednym zwycięzcy. Miejsce drugie. Na miejscu drugim mamy Kazachstan, który w tym kraju główną nagrodę w milionerach wygrało trzech zawodników. Mamy trzech zwycięzców. No i właśnie z obydwu wersji, zarówno z tej kazachskojęzycznej, jak i rosyjskojęzycznej. No i oczywiście ta wersja również powstała w roku 2001. No i miejsce pierwsze, zwycięzca tej listy to Hongkong. Hongkong to wersja milionerów powstała w roku 2001, która ma najwięcej zwycięzców z tej ósemki. Mianowicie w Hongkongu główna nagroda padła 4 razy. Dlatego Hongkong wygrywa tą listę. No cóż, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnym. Kiedy następny, to się dopiero okaże. Do zobaczenia.